Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale i słuchajcie, dzisiaj taki w miarę luźny odcinek, bo w sumie nie mam nic specjalnego przygotowanego. Porozmawiamy o tym, jakie było FUT Champions, jakie było głupie i to było jedno z gorszych FUT Champions w historii tej FIFA. Omówimy sobie też nowy karnet bojowy w FIFA 20 i sobie coś również zagramy, także witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Zawsze koniecznie łapeczkę w górę pod tym filmem, subskrybujcie również mój kanał, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami na moim kanale. Wyszło Team of the Season Ultimate, moi drodzy, wyszło Team of the Season Ultimate, co oznacza, że no fajnie byłoby jedną z tych pięciu kart może oprócz Messiego trafić w pikach właśnie czwartek, bo wbiłem G1, słuchajcie, wbiłem Gold 1, ale to było to FUT Champions. Szczerze wam powiem, nie wiem, jak było u was, możecie mi napisać w komentarzu, ale to FUT Champions, Boże drogi, w ostatnim meczu zdobyłem G1, to był mój ostatni mecz, całe szczęście trafiłem też na widza, w sensie no, nie oddał mi meczu, ale wygrałem 7-0, co prawda, ale no śmiesznie, że akurat ostatni mecz o G1 dało mi widza, bo źle mi się grało, naprawdę bardzo źle mi się grało i grało mi się aż tak źle, że sprzedałem Paulinho i kupiłem z powrotem De Jonga, każdym razem kupiłem De Jonga Team of the Year, bo chyba jest troszeczkę lepszy, w sensie nie aż tak lepszy, nie aż tak bardzo, ale jednak troszeczkę lepszy. Także tak wygląda ten skład. Statystyki Lukasa: 34 mecze, 11 bramek, 13 asyst, no mało gram skrzydłami, to jest mój problem, że naprawdę mało gram skrzydłami. I przejdźmy może do tego, że sezon siódmy w FIFA to jest nieporozumienie? W sensie, co to jest? Co to jest? Naprawdę, co to jest? Naprawdę smuci mnie fakt, że przez siódmy sezon w tej grze i nie było nic powiązanego z moim klubem. Było jedynie w pierwszym sezonie były te żołędzie, te całe motyw stadionu żołędzie. To było wszystko, nie było żadnego herbu z orzeszkiem, herbu z wiewiórką, cokolwiek. No ja jestem zawiedziony, szczerze wam powiem, jestem zawiedziony. Jedyne, co jest spoko, to ta cieszynka, która jest taka dosyć
Państwa, Paweł będzie skakał.
śmiechowa. No i przy okazji karty, które się dostaje za 30 poziom, no wszyscy mają totsy w składach i te karty, no nie wiem, ja nie będę jakoś specjalnie grindował w tym sezonie, bo <laughs> po prostu nie warto, więc no nie ukrywam, troszeczkę jestem zawiedziony. Nie ma paczki z ikoną Prime, nie ma paczki z ikoną, w ogóle nie ma nic ciekawego w tym karnecie, więc no szkoda, naprawdę szkoda. Miałem bilans 12-1, skończyłem na bilansie 20-10, także to jest trochę przykre. Ale no nic, zagrajmy sobie dwa mecze Division Rivals, zobaczmy, czy coś się zmieniło, bo jest godzina 19:05, kiedy to nagrywam, więc liczmy na to, że gameplay się troszeczkę zmienił. Naprawdę gameplay dzisiaj, w ogóle w ten weekend, to jest totalny dramat i skład, z którym gramy, jest całkiem ciekawy, powiem wam szczerze. Jest ten Alex Teixeira, którego się bardzo boję, bo ma chyba 5 słabsze nogi, jeśli dobrze pamiętam. Generalnie napiszcie mi w komentarzu, co wbiliście w tym FUT Champions, bo nie ukrywam, że teraz wbicie G2 to był no co najmniej obowiązek tak naprawdę, żeby mieć te piki z Ultimate, bo jednak taki Sommer albo Hummels myślę, że się mogą przydać, więc no warto było się poświęcić. Ale mi się coś wydaje, że będę miał, to nie będzie to. Coś mi się wydaje, że w czwartek nic ciekawego nie poleci. Gorzej będzie, <laughs> Jak będę miał do wyboru 99 Messiego znowu, to już będzie trochę śmieszne, a z drugiej strony co ja z nim zrobię, no. Przepalę w jakimś SBC, no głupio byłoby nie wziąć Messiego 9-9 tak naprawdę, więc na bardziej z tych toców Ultimate chciałbym trafić Neymara tak naprawdę, bo on mi się jako jedyny przydałby do składu. Ewentualnie Ben Yedder, no mógłbym już wtedy poświęcić chyba tego Lukasa. No ale taki Neymar, żeby go zupgrade'ować, byłoby naprawdę całkiem fajnie, więc zobaczmy, właśnie on przy piłce. Okej, to było głupie. O. Dalglish, oj, Ter Stegen, dokładnie tak. Kurde, wiecie co w ogóle przy okazji strasznie martwi mnie fakt, że mamy kolejny dzień Totsów Ultimate i jedyne co wyszło to jest Modric Premium, który, no nie wiem, no może się komuś przyda, ale fakt, że kurde nie dostajemy nawet SBC o jakąś głupią paczkę, która mogłaby być nawet 25k, żeby była wymienna, bo ostatnio wyszło SBC o paczkę za 25k, która była niewymienna. Dlaczego? Mamy czerwiec! I EA Sports daje nam niewymienne paczki, które... A, w ogóle. Szkoda gadać, no niestety, nie wiem, no mam nadzieję, że zrobią coś na te Futties, tymczasem Neymar, a broni Ter Stegen. Mam nadzieję, że zrobią chociaż coś fajnego na te Futties, no bo kurde, no jest czerwiec i ta gra zaraz po prostu umrze, więc no fajnie, gdyby coś jeszcze zdążyli fajnego zrobić. Tymczasem De Jong, okej, to było głupie. Również bardzo liczę na środę, powiem wam szczerze, bo jednak to będzie też to SBC Totsika, które no... Nie ukrywam, że bardzo na nie czekam. Jezus Maria, wybijam piłkę, bo jeszcze możemy bramkę stracić, okej. Jak zobaczę flagę Szwajcarii w środę, to powiem wam, że będę zniesmaczony. Troszeczkę będę zniesmaczony, aczkolwiek jakbym zobaczył flagę Argentyny, to <laughs> będę jeszcze bardziej troszeczkę zniesmaczony, bo no jak naprawdę, jak ja trafię tego Messiego znowu na Tocy Ultimate, będzie to nie dość, że strasznie podejrzane, to jeszcze strasznie głupie, bo ja <laughs> nie będę mógł nic z nim zrobić. Znaczy w sumie nie, niebieskiego Messiego przyjmę, bo to nie będzie duplikat, także taki Messi niebieski, spoko, może wpaść. Ale czerwony już tak... Tak nie za bardzo. O, ależ to zrobił. Richarlison, go słuchajcie, na prawą nogę. Oj, kłopoty, kłopoty z mojej strony. Oj, to będzie gol. Jak to będzie gol, to moja wina. Kurde, ja w tej obronie gram strasznie głupio. Nie ukrywam, że strasznie głupio gram w tej obronie. Nawet nie wiem, czy chcę być w trzeciej lidze, bo chyba są gorsze nagrody za trzecią ligę, więc nie żeby to była wymówka, że chcę przegrać ten mecz. Czwarta liga mi starczy, mi się wydaje. Fajne paczki są. Dobra, 2 minutki doliczone. Mamy ostatnią akcję w tym meczu, dlatego, w tej połowie oczywiście, dlatego Leo Messi z fałsza to jest to, czego nie powinienem zrobić. Dobra, to był głupi pomysł. Gość jakoś specjalnie nie jest mega mocny, no miał jeden celny strzał, który zamienił na bramkę, więc głupio, ale wiecie co, teraz spróbujmy sobie zagrać formacją 4-2-3-1. Zobaczymy, czy, kurczę, cokolwiek to zmieni, bo grałem trochę w FUT Champions z tą formacją, inne mecze zagrałem 4-2-2-2. Zobaczymy, czy coś to odmieni. Kłopoty. Kłopoty i pan Lotar. Nie pan Matejos, nie pan Mataus, tylko Lotar. Dobrze, ktoś z was powiedział, że nie warto się męczyć nad jego nazwiskiem, po prostu będziemy mówić po imieniu. Cyk, dobrze. Leo, lewa, no i Ter Stegen to broni.
Otóż nie.
No przecież jak? Neymar. <gasps> Jezu. Nice. Richarlison, lewa noga to jest gol. No czemu?
Otóż nie.
Czemu Ter Stegen musi teraz wszystko bronić? Lucas, tu jest Richarlison, spokojnie, schodzimy i to jest gol.
Otóż nie.
Cieszę się, że to nie jest FUT Champions, bo naprawdę byłbym co najmniej zły. Nice. Lotar. Musisz, to musisz być ty. Jak on? Co? Gol! Czemu nie strzela? Tak ciśniemy tego chłopa, że to jest po prostu niepojęte, nie? Naprawdę. Co najmniej remis, słuchajcie. Co najmniej remis, co ja tu zrobiłem? Boże. Messi, to jest gol, to jest gol, to już jest po prostu... Cyk, dobrze, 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 dobrze. Akcja się klei, akcja się klei. Messi z fałsza, nie z fałsza, od słupeczka, to musiało być od słupeczka, ale dobra, jest bramka wreszcie na 1-1. No zasłużona, nie mówcie mi, że nie była zasłużona, no przepraszam bardzo, ale to jak ciśniemy w tym meczu. Lukas, dawaj, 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 stop. Czemu nikogo nie ma na przedpolu? Dobra, niech będzie Semedo. De Jong, Richarlison. Strzał, jest gol. No Ter Stegen, Jezu, ile on tych strzałów miał obronionych w tym meczu, no. Ile obronionych strzałów miał Ter Stegen w tym meczu? Nie mój, tylko oczywiście jego. Ile miał obronionych strzałów Ter Stegen? Ja strzelam, że jest 10. 7 strzałów. Wydawało się, że to było co najmniej 10, nie? Ale to, co Ter Stegen robił w tym meczu, to jest wow. Nie, <laughs> urodzinowy Mbappe, Jezu, ja tak nie lubię. Jaki to jest skład potężny. Czerwony Neymar, Gullit, Mid, Son i ten Mbappe, naprawdę, jak ja widzę Mbappe urodzinowego, to ja z miejsca wiem, że ja przegram ten mecz, serio. Spróbujmy zagrać 4-2-3-1 od samego początku, nie wiem, czy coś to zmieni, ale spróbujmy. No, znikąd się pojawi ten Mbappe i po prostu jest 1-0, no to jest naprawdę, jakbym tylko mógł mieć pieniądze na tę kartę, nawet trafiając Totsa Messiego mi nie starczyło na tego Mbappe, no <laughs> także chciałbym pograć tą kartą, no ale nie jest mi dane najwyraźniej, ale dobra, spokojnie, jeszcze zróbmy z tego remis, nie zróbmy, Makelele mi zabiera piłkę, zabiera, lalalala. Lukas, lewa noga, możesz to strzelić, tam był faul? O, okej, wolny, wolny, to jest głupie, co zrobię, a jednak nie jest głupie, okej, dzięki, albo nie. Dobra, patrzcie to. Albo dobra, kimu w pupę, wiecie co, jednak będę strzelał tutaj.
Dobra, nara.
Nie! Są! Nie, za długo czekałem. Neymarek na skrzydełku, tutaj jest Richarlison, tam jest też Messi. Podbijmy piłkę, Leo Messi, proszę państwa, 1-1. Tego właśnie mi brakowało, tego niecodziennego strzału Messiego, można powiedzieć. Ładna bramka po podbiciu, piękny wolej i co? I mamy 1-1, no i nie straszny nam żaden Mbappe urodzinowy, żaden Gullit Mid, żaden Son Team of the Season, czerwony Messi, proszę państwa, i mamy remis, bardzo dobrze. O! Czyżby? Czyżby? Dobij! Albo nie, nie dobijaj, nie, stop, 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 pomyślmy, pomyślmy.
Kłopoty. Oj, to jest gol chyba, że się przesunę. Przesunąłem się, dzięki Bogu, Ter Stegen. O, tam jest chyba Messi, który wybiega z pierwszej... Oj, Ramos, ale mi to zabrałeś? Nie to... No naciskałem! Messi, strzał, Leo Messi broni Van der Sar. A coś się już klei, coś się już ewidentnie klei. W drugiej połowie zwykle się odradzamy, także może tym razem jakieś odrodzonko? Lukas, lewa noga, zobaczmy, 5 opcja, Van der Sar to broni, no. Odpalony jest ten Van der Sar, jak nie Ter Stegen, to Van der Sar, nie no, masakra. Oj, to było głupie, Mbappé, nie, proszę cię, Mbappé, nie rób mi tego, kolego, proszę cię bardzo, nie rób mi No tak, troszkę, troszkę, troszkę boli. No ale nic, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę pod tym filmem, subskrybujcie również mój kanał, żeby być na bieżąco wszystkimi filmami na moim kanale. Ja się już z wami żegnam, widzimy się w czwartek na nagrodach za Golda 1 z Totsami Ultimate, także będzie się działo. Trzymajcie się, do usłyszenia, no i na razie.